Z Ewangelii Świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Kto się przyzna do mnie wobec ludzi, przyzna się i Syn Człowieczy do niego wobec aniołów Bożych. A kto się mnie wyprze wobec ludzi, tego wyprę się i ja wobec aniołów Bożych. Każdemu, kto powie jakieś słowo przeciw duchowi, przeciw Synowi Człowieczemu, będzie odpuszczone. Lecz temu, kto bluźni przeciw Duchowi Świętemu, nie będzie odpuszczone. Kiedy was ciągać będą po synagogach, urzędach i władzach, nie martwcie się, w jaki sposób albo czym macie się bronić lub co mówić. Bo Duch Święty pouczy was w tej właśnie godzinie, co należy powiedzieć. Wstępem do tego słowa z Ewangelii jest list świętego Pawła do Efezjan. List, który mówi o Chrystusie, o Jego wielkości. Hymn, którym się ten list rozpoczyna, wspaniały hymn, który Kościół modli się w nieszporach. Hymn, który sławi Chrystusa, który, jak mówi święty Paweł, został wskrzeszony. Ojciec wskrzesił go i posadził po swojej prawicy na wyżynach niebieskich, ponad wszelką zwierzchnością i władzą, i mocą, i panowaniem, i ponad wszelkim innym imieniem, wzywanym nie tylko w tym wieku, ale i w przyszłym. Dzisiaj widzimy tak mocno, jak świat chce sobie wyrobić markę, wyrobić imię, być sławnym, zaistnieć, mieć swoją ulicę, mieć swoją wyspę, być bogatym, być kimś, mieć imię. My dzisiaj patrzymy jako chrześcijanie na tego, którego imię jest wieczne, którego imię jest Pan, przed którego imieniem, wobec którego imienia chcemy zgiąć nasze kolana, chcemy Go uwielbić, wyznać jako Pana. To jest nasza wielkość, to jest ta wielkość, do której te, też my jesteśmy powołani, ta wielkość, o której mówił Psalm ósmy. Uczyniłeś go niewiele mniejszym od aniołów, wywyższyłeś nad całym stworzeniem. To jest nasza wielkość. Ale święty Paweł też mówi, że można być i małym w tej wielkości. Święty Paweł mówi wyraźnie, że można być ślepym.
Bo mówi to słowo, niech da wam światłe oczy serca. Czyli można tych światłych oczu nie mieć, można być ślepym. Dlatego tak często przychodzą te Ewangelie o uzdrowieniu ślepca, bo to jest Ewangelia do mnie, jeśli ja jestem ślepy. Wobec czego? Wobec tych rzeczywistości, o których święty Paweł mówi. To są trzy takie rzeczywistości tutaj, które porusza święty Paweł. Ślepi wobec nadziei, do której on nas wzywa. To jest to, co jest, Kiko często powtarza, że diabłu dzisiaj udało się zamknąć niebo. To niebo, które zostało otwarte od momentu Chrztu Świętego, kiedy Chrystus został ochrzczony, zostało niebo rozdarte, to niebo, które wypuściło tego sprawiedliwego, którego prosił Izajasz, ten sprawiedliwy zstąpił i to niebo jest otwarte. Chrystus wstąpił do nieba. To niebo jest otwarte. Wstąpiła Maryja, wstąpili inni teraz święci, którzy, którzy do tego nieba wchodzą. Natomiast dzisiaj świat próbuje to niebo za wszelką cenę zamknąć. Nie ma nadziei, do której nas wzywa. Nie ma nic więcej, ani już tutaj na ziemi, a tymczasem, a tym bardziej po śmierci, że to już jest rzeczywistość totalnie zamknięta. Paweł mówi, to jest człowiek, który jest człowiekiem ślepym, który nie wznosi oczy, oczu ku górze. Jest tylko y, tym, który ma oczy wbite w ziemię. Druga rzecz, ślepota wobec bogactwa chwały Jego dziedzictwa wśród świętych. To jest to, co nam zostało przyrzeczone. To, co Chrystus powiedział do apostołów i mówi do każdego z nas. Tak często to słowo jest też czytane w pogrzebach, w liturgii, że oto idę przygotować wam miejsce. My mamy te miejsca wszyscy przygotowane. Ile nas jest? To nie sto czterdzieści cztery tysiące, jak chcą świadkowie Jehowy. Numer zamknięty, pewnie już wszystkie miejsca zajęte, my tu jakieś, jakieś podrzędne siedzonka jedynie dostaniemy, o ile, o ile w ogóle cokolwiek dostaniemy. Nie, Chrystus dla każdego z nas w miejsc, miejsce przygotował z, z imieniem i nazwiskiem. To jest miejsce, którego nikt nie zajmie. Jeśli mnie tam nie będzie, jeśli kogoś tam nie będzie, to to miejsce będzie puste. Bóg nie cofnie, Bóg nie jest teraz skąpcem, że wszystkie miejsca reglamentowane, tylu i nie więcej. Tylko to miejsce już na wieki jest dla mnie przygotowane od założenia świata. Chryst, Bóg o nas myślał, stworzył nas i to jest ta perspektywa, którą daje nam Bóg. Życie wieczne, życie wieczne z Bogiem, dziedzictwo Jego chwały pośrodku świętych. Oczywiście jest prawdą, że też mamy miejsce w piekle i oby ono było niezajęte na wieki.
I trzecia rzeczywistość, o której mówi święty Paweł, że można być na nią ślepy, przeogromna moc Jego względem nas wierzących. Pan Bóg chce działać wobec nas i to przeogromnie, przeogromnie. Łaski e, niesamowite. Otrzymaliśmy wszystko łasce, łaskę po łasce, jak mówi święty Jan w prologu. Nieustannie jesteśmy kąpani w tej łasce. Tak naprawdę możemy, możemy być ślepi. Ja nic nie mam, ja nic nie rozumiem, ja jestem głupi, wszyscy, wszyscy inni dostali, a ja nie. To jest kłamstwo demona. Wszyscy jesteśmy uposażeni na życie wieczne. Jesteśmy przekochani przez Pana Boga. Jesteśmy wybrani, przeznaczeni do nieba. Bóg ma moc wyrwać nas z grzechu, uczynić nasze życie przepięknym, szczęśliwym już tu i że to życie będzie w tym szczęściu trwało na wieki. To jest perspektywa Boga wobec nas. Wobec tego można być ślepym. I teraz święty Paweł mówi dalej, że, że jaki jest dowód tego, że, że tak jesteśmy kochani, że to wszystko jest prawdą? Dowód jest w Chrystusie, który został wskrzeszony z martwych, wywyższony i Jego panowanie jest na wieki. I to jest dowód. To już się dokonało. Bóg to wskrzesił Chrystusa z martwych. To jest fakt. I teraz oczywiście, i o tym mówi Ewangelia w sposób bardzo mocny, że tego Chrystusa można się wyprzeć. Jeśli my będziemy się Go zapierali, jest ta możliwość wyprzeć się Chrystusa, tego Pana Wszechświata, tej żywej miłości, tego, który za moje grzechy e, przyszedł na ziemię, umarł na krzyżu i zmartwychwstał, że tego Chrystusa można się e, wyprzeć. Więcej, że święty Chrystus mówi, że wobec Niego można też mówić złe słowo, jeśli jakieś słowo ktoś powie przeciwko Synowi Człowieczemu. Jest to inkludowane niejako w nasze życie, że ta możliwość jest. Mogę mówić przeciwko Chrystusowi, mogę bluźnić przeciwko Chrystusowi. Mogę. I to jest niesamowite, że jaka jest odpowiedź, którą Chrystus zakłada? Odpuszczenie. Wszystko będzie odpuszczone. Jeśli tylko uzna mój grzech, uderzę się w pierś, moja wina, odrzuciłem Ciebie, posłałem Cię na krzyż, moja wina, moja bardzo wielka wina, ulituj się nade mną grzesznikiem. Odpuszczone od razu. Bóg tylko czeka, żeby nam odpuścić.
I przychodzi właśnie to słowo mocne, ale jest też i nieodpuszczenie, kiedy jest bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu. Bluźnierstwo przeciwko Chrystusowi będzie mi odpuszczone, jeśli za nie będę żałował. Natomiast bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu nie. Dlaczego? Bo to bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu to właśnie polega na tym, że ja się nie chcę nawrócić, że ja nie chcę uznać mojego grzechu, że ja w tym grzechu trwam, że się na tą łaskę Ducha Świętego, który, który woła mnie do, do nawrócenia, że ja na tą łaskę mogę się totalnie zamknąć. I nie to, że Bóg nie chce mi odpuścić, tylko ja nie chcę tego odpuszczenia przyjąć. A więc może być, może być zamknięcie się na Ducha Świętego, to zamknięcie się, które będzie trwało na wieki, że ja aż tak mocno jako człowiek mogę się na tego Pana Boga zamknąć, ale też, i to jest dobra nowina, to jest ta radość, która przychodzi w dzisiejszej Ewangelii, można się też otworzyć na Ducha Świętego. I na czym to otwarcie polega? No właśnie o tym mówi Chrystus w końcówce Ewangelii, że kiedy, nawet kiedy was będą ciągać po sądach, kiedy was będą włóczyć po synagogach, wydawać na, nawet na śmierć, nawet wtedy nie, nie brońcie się, nawet nie myślcie, o czym będziecie mówić i jak będziecie układać waszą obronę, bo i to jest ta odwrotność przeciw, wobec bluźnierstwa Ducha Świętego, otwarcie na Ducha Świętego, bo Duch Święty pouczy was w tej godzinie, co należy powiedzieć. Niesamowitą e, pomocą, świadectwem, e, dowodem tych słów był przedwczorajszy święty święty Ignacy Antiocheński, który był ciągany do Rzymu z Antiochii, a więc z dzisiejszej Syrii, ciągany do, do Rzymu przez pół świata ówczesnego i on chce umrzeć, nie chce się bronić. Co ma w sobie? Działanie Ducha Świętego, który mówi wszędzie, gdzie jestem codziennie, przychodzi do mnie ten, <clears throat> ten powiew Ducha Świętego, przychodzi to, to szemranie wody chrzcielnej, która, która mówi w moim sercu, pójdź do Ojca, i on chce iść. Nie? Odwrotne działanie niż to, co człowiek marzy. Jak się zabezpieczyć, żeby teraz przed sądem dobić swojego, żeby, żeby się obronić za wszelką cenę, nawet za, za cenę kłamstwa, udowodnić komuś, wyjść obronną ręką, potem zobaczymy, okłamać nawet, krzywo przysięgać, wyjść z sądu usprawiedliwionym.
A przeciwieństwem tego jest działanie Ducha Świętego, który mówi, ale co mi może się stać? Jestem otwarty na działanie Ducha Świętego. Jeśli dla mnie jest śmierć, tak mówi święty Ignacy, jestem gotowy je przyjąć więcej, chcę umrzeć, by pójść do Chrystusa. Niesamowite słowa, niesamowita postawa, którą ma święty Ignacy Antiocheński. To jest ta postawa, która jest, no właśnie, tym, co mu dało to, o czym święty Paweł mówi, czym jest dziedzictwo wśród świętych. On to dziedzictwo ma, sam jest święty. To jest to dziedzictwo, które on dostał, wielki święty. I to jest to dziedzictwo, które Chrystus dzisiaj otwiera również przede mną. Małym świętym, może najmniejszym świętym, ale świętym. Mam dzisiaj tą, tą możliwość, mam tą łaskę. Nie chcę zasmucać Ducha Świętego, nie chcę się zamykać na Jego działanie. Chcę mu powiedzieć, działaj we mnie, Duchu Święty. Otwórz na Twoje natchnienia, one są dobre. Widzisz, ile jest we mnie egoizmu, ile jest walki o siebie, ile jest niechęci do umierania, ile jest agresji wobec innych, chęci przeforsowania siebie. Widzisz to wszystko, Duchu Święty. To są wszystkie te, te bluźnierstwa przeciwko Tobie, że, że nie chcę przyjąć Twojej woli, nie chcę przyjąć Twoich natchnień. Zabierz mi to dzisiaj wszystko, daj mi tą postawę świętego Ignacego, da, dawaj umierać, dawaj mi umierać dla Ewangelii. Oby tak się stało. Niech na tej drodze towarzyszy nam błogosławieństwo Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.